Mieliśmy w krótkim terminie sesję sejmiku i wszyscy nie mieliśmy żadnej wątpliwości, że samorządy w takich momentach powinny siebie wspierać. Na tyle oczywiście, na ile możemy. Spotkałam się z panią prezydent w Gorzowie. Miała wtedy już przygotowaną prezentację. Te straty naprawdę były duże, zwłaszcza w jednostkach publicznych, w jednostkach oświatowych. Bardzo się cieszę, że możemy pomóc, bo pomaganie jest chyba nawet lepsze od brania, ale myślę, że zyskanie tylko szkoła i społeczeństwo też nasze będzie wiedziało, że możemy tu w regionie lubuskim na siebie liczyć.
To jest super informacja. Te pieniążki zostaną bardzo szybko wykorzystane, ponieważ przed nami właściwie połowa już wakacji, a chcielibyśmy, aby nasze dzieci, młodzież mogły przyjść już do tych wyremontowanych klas, więc wielki ukłon w stronę zarządu województwa. Rzeczywiście te pieniądze zostaną dobrze wykorzystane.
Nie pierwszy raz, przypomnę, w zeszłym roku województwo pomorskie również zwróciło się do nas z prośbą o wsparcie. Przeżyliśmy, połowa Polski przeżyła wielkie nawałnice. Gmina z województwa pomorskiego zgłosiła się do nas z taką prośbą. Oczywiście radni bez wahania przydzielili tą pomoc, także powtórzę, małe województwo, mały budżet, ale wielkie serce.
Tak, szacujemy na 700 tysięcy, natomiast wsparcie, które dostajemy, pozwoli nam szybko ruszyć i te prace wykonywać w okresie wakacyjnym, kiedy placówki wiadomo, że mogą spokojnie prowadzić te remonty. Mamy nadzieję, że wszystko wykonamy do końca sierpnia, natomiast są takie zniszczenia, które musimy w pierwszej kolejności usunąć, no bo one zagrażałyby bezpieczeństwu uczniów.